Siema, tutaj MrImicz, zajmiemy się ludobójstwem w Call of Duty Modern Warfare 2. Nie 3. Chciałem już mówić 3. <laughs> Tak jak bardzo bym chciał. Ale mój komputer by tego nie wytrzymał. Dzień trzeci. Nie pamiętam nic po rosyjsku, tempaku, makarofiotku. Zasrany ptaku z jakiejś idza. Nie będę z tą stał. 3, 2, 1. Uuu! Ale jazda! Zawsze chciałem to zrobić, ale na żywo. Przecież żartuję oczywiście. Nigdy bym tak nie zrobił. Ale jazda! Dobry on jest. Ten makarofiak. Ale klata, brzuszek, plecy. Tylko że ja nie mogę biec. Fuck you! Mordor na całego! Woo! Mega Mordor! Wszystkich tutaj zamorduję. Mordor! Tym sklepem. To. Cyk, cyk, ciki, cik. Ho, ho! Ho, ho, ho! Signal of fla. Woohoo! Niszczymy wszystkich! Mordor na całego! Taki Mordor, że szok! Woo!
Woo! Jak odleciał. Nie chcę, żeby wpaść w ich ogień. Nie wiem czego, ale oni będą wtedy we mnie strzelać, jak wpadnę w ich ogień. W końcu mogę biec! Jak jakiś przestarzały dziadek biegł. O, ale tu jadka była taka, że szok. Delight, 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 delight. Jest! Będziemy teraz walczyć z zaostrzonymi ludźmi. No, wszyscy na to długo czekaliśmy. Taki mordor na całego, tylko że nie mogę biec. Dobra, no idź, tempako głupi. Lefie. Wiktor Kirill. Dobra. Zachajewa. Srachajewa, Srupowideja. Cyk, cyk. Cik, cik. <laughs> Jazda na całego. No, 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 no. A, klatkoje. Cik, cik. O no, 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 no. No, fuck. Pięknie, tam granacika. Jak wyśmienicie, wyborniście. Cyk. Pyk, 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 pyk. Oni się wycofają. Cyk. Pięknie, pyk. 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 I teraz Mordor na całego będzie. Dobra. No, szybciej! Ale pięknie. Cały Mordor zażegnany. Cyk, cyk. Mordor na całego. Jak ja to kocham. Skądś to znam. Cik, cik.
Głupie nędzniki. <laughs> Dobra, go, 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 go. Let's move, let's move. Niestety, ale tu będzie koszmarna chwila, w której wszyscy umrzemy. A bynajmniej ja umrę. Dobra. Hold your fire. Wstrzymać ognie. No i dobra. No i ty! To nie była wiadomość. To jest wiadomość. No żal. Dobrze, dziękuję i do następnego odcinka z Call of Duty Modern Warfare 2. I komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Dzięki za uwagę.